Umieść taką choinkę w łazience. Ma ona ukryte zastosowanie. Do styropianowego stożka przyklej warstwowo złożone w trójkąt waciki kosmetyczne. Powtórz tę czynność z każdym kolejnym rzędem. Całość zacznie przypominać choinkę. Na koniec dodaj ozdobną gwiazdę świąteczną. Spryskaj choinkę ulubionymi perfumami. Piękna świąteczna ozdoba, która nie tylko cieszy oko, ale i wypełnia wnętrze ulubionym zapachem. Urokliwa ozdoba za pięć złotych. Zacznij od zebrania świeżych gałązek sosny lub świerku. Ja obcięłam kilka gałązek z mojego ogrodu. Takie gałązki przytnij na długość około dziesięć centymetrów za pomocą sekatora. Upewnij się, że cięcia są równe i estetyczne. Następnie przygotuj styropianową kulę. Posłuży ona jako baza, a kosztuje grosze. Za pomocą lutownicy zrób małe otwory o głębokości około jednego centymetra na całej powierzchni kuli. Takie otwory umożliwią łatwiejsze mocowanie gałązek. Teraz zacznij wbijać gałązkę po gałązce, tak żeby pokryć całą powierzchnię kuli. Jednak zanim zakończysz pokrywanie dolnej części kuli, to weź zwykłą wsówkę. Delikatnie ją rozchyl i wciśnij częściowo w styropian, zostawiając mały odstęp u góry. Po czym przez wsówkę przełóż dużą dekoracyjną wstążkę, tworząc pętlę do zawieszenia. Następnie dociśnij wsówkę do końca, aby dobrze zabezpieczyć wstążkę. Teraz dokończ dodawanie gałązek, aby w pełni pokryć całą powierzchnię kuli. Kiedy dekoracja jest gotowa, wybierz idealne miejsce w swoim domu na jej zawieszenie. Aby nadać jej dodatkowego świątecznego uroku, możesz owinąć kulę lampkami. Ta wspaniała dekoracja wypełni Twój dom świeżym zapachem sosny, dodając magicznego klimatu. I to za grosze. Świąteczna ozdoba jak z ekskluzywnych sklepów. Na początek weź długi kawałek deski i mniejszy. Większy posłuży jako trzon dekoracji, a mniejszy jako podstawa konstrukcji. Nałóż klej na gorąco i połącz oba elementy. Upewnij się, że podstawa jest stabilna. Teraz czas na bombki. Wybierz kolory i rozmiary, które pasują do Twojego świątecznego stylu. Zacznij od dolnej części deski i przyklejaj bombki warstwami za pomocą kleju na gorąco, układając zawieszką do tyłu. Staraj się, aby bombki leżały blisko siebie, eliminując widoczne przerwy. Kontynuuj, przesuwając się w górę deski, zmniejszając liczbę bombek w każdym kolejnym rzędzie, aby stworzyć stożkowy kształt przypominający choinkę. Podczas klejenia upewnij się, że bombki są dobrze przymocowane i równomiernie rozłożone, co zapewni stabilność i estetykę dekoracji. Gdy skończysz, przyklej gwiazdę na czubek. Owiń całość świątecznymi lampkami, aby nadać dekoracji wyjątkowy blask. Twoja świąteczna ozdoba jest gotowa. Umieść ją w widocznym miejscu. Ta choinka z bombek przyciągnie uwagę i wprowadzi magiczny klimat do każdego wnętrza.
Sposób na łatwe pakowanie prezentów. Zacznij od owinięcia pudełka papierem. Zabezpiecz papier pionowo za pomocą dwustronnej taśmy klejącej. Przeciągnij prawą krawędź papieru i przyklej ją do taśmy po lewej stronie. Następnie złóż boki, wpychając papier do środka trzema palcami, aby stworzyć równe trójkątne zagięcia. Zagnij górną część w dół, a dolną do góry, powtarzając ten proces po obu stronach. Do dekoracji przygotuj zieloną wstążkę o szerokości około jednego centymetra. Przyklej pasek dwustronnej taśmy klejącej na środku opakowania i usuń ochronną warstwę. Zacznij przyklejać wstążkę, tworząc małe pętle po każdej stronie. Za każdym razem nieznacznie wydłużaj kolejną pętlę. Użyj palców, aby nadać pętlom ładny kształt. Kontynuuj przekładanie wstążki z lewej na prawą stronę, aż pokryjesz niemal cały prezent. Na końcu pętle utworzą warstwowy wzór przypominający choinkę. Dzięki temu jedna wstążka całkowicie odmieni wygląd opakowania. Tym prostym sposobem stworzysz pięknie zapakowany prezent. Włóż świeczki do wody. To, co z nich zrobisz, przyniesie niesamowite efekty. Na początek weź duże naczynie kuchenne. Wlej do niego ciepłą wodę. Następnie weź dwie duże zielone świeczki. Wybierz takie, które mają długi knot. Włóż świeczki do wody i zostaw na pięć minut. W tym czasie przygotuj dużą szklaną butelkę z małym otworem. Teraz weź kilka świeżych gałązek rozmarynu. Rozmaryn nie tylko pięknie wygląda, ale również ma wiele cennych właściwości. Włóż gałązki rozmarynu do środka butelki. Gdy gałązki rozmarynu są już w butelce, wlej wodę do butelki, pokrywając całe rośliny. Dzięki temu rozmaryn zachowa swój piękny, żywy kolor i pozostanie świeży przez długi czas. Teraz wyciągnij świeczki z wody. Ciepła woda zmiękcza wosk. Weź jedną świeczkę i nóż, a następnie zacznij ją modelować. Starannie rzeźb kształt przypominający choinkę, tworząc małe gałązki. Następnie odłóż świeczkę na bok, aby ostygła i stwardniała. Rozpuść wosk z drugiej świeczki, tak aby spływał po szkle butelki. To stworzy dodatkowy element dekoracyjny. Na koniec weź wcześniej przygotowaną świeczkę i umieść ją w otworze butelki. Dodaj dekoracyjną wstążkę, która stworzy świąteczny klimat. Podpal świeczkę i gotowe. To prosty i szybki sposób na stworzenie świątecznego świecznika. Ta piękna i klimatyczna dekoracja przyciąga wzrok i zachwyci każdego z Twoich gości. Śliczna choinka z gazety. Zrobisz ją szybko i za grosze. Na początek weź katalog lub gazetę z twardą boczną ścianką. Jest to kluczowe, aby konstrukcja była stabilna. Złóż wszystkie kartki tak, jak ja to robię. Postaraj się robić to dość precyzyjnie.
Następnie weź klej na gorąco. Nałóż warstwę kleju wzdłuż bocznej ścianki katalogu i delikatnie zwiń złożone kartki w rulon. Powtórz tę czynność z każdą kolejną kartką. Dzięki temu katalog zamieni się w kształt przypominający stożek. Weź farbę w sprayu. Wybór koloru należy do ciebie. Ja wybrałam złoty kolor. Spryskaj starannie całą powierzchnię stożka, tak aby każda kartka była dokładnie pokryta farbą. Jest to ważne, aby uzyskać jednolity efekt. Następnie odczekaj, aż całość dobrze wyschnie. Następnie przyklej klejem na gorąco ozdobną gwiazdę. Umieść ją na szczycie choinki. Dodaj małe gwiazdki jako dodatkową ozdobę. Takie elementy nadają choince wyjątkowego charakteru. Twoja domowej roboty choinka jest gotowa. Tak przygotowana choinka zachwyca elegancją i oryginalnością. Jest to idealna dekoracja na stół lub szafkę. Doskonale wpasuje się w świąteczny wystrój każdego wnętrza, wprowadzając ciepłą, bożonarodzeniową atmosferę.
Za trzydzieści złotych możesz zrobić metrową choinkę. Potrzebujesz jedynie plastikowy kosz biurowy. Mój ma około dziesięć litrów pojemności. Kosztował dwanaście złotych. Przygotuj również sześć drewnianych patyczków. Każdy z nich kosztuje złotówkę. Można kupić je w supermarkecie budowlanym. Powinny mieć około sto centymetrów długości. Odwróć kosz do góry nogami. Patyki przyklej do niego za pomocą kleju na gorąco. Ważne, żeby były w równej odległości. Jeśli kosz ma rant, możesz włożyć do niego końcówkę patyków. Gdy przykleisz wszystkie, powinny schodzić się ku górze, tak żeby powstał kształt tipi. Złącz je na samej górze za pomocą kleju na gorąco. Przygotuj trzy łańcuchy choinkowe. Najlepiej sprawdzą się gęste i grube. Zaczynając od podstawy choinki, zaczynam oplatać. Przyklejam je gorącym klejem, żeby nie przesuwały się po patyczkach. Zawijam starannie, dodając kolejne łańcuchy. Ważne, żeby nie zostawić dziur i prześwitów. Gdy patyczki będą do końca owinięte, powstanie choinka, ale to nie koniec. Na czubek przyczep ozdobą gwiazdę. Weź kilka bombek świątecznych w różnych rozmiarach. Przyczep je do choinki za pomocą kleju na gorąco. W nieregularnych odstępach i wysokościach. I gotowe. Zrobienie takiej choinki jest dziecinnie proste. Dodatkowo kosztuje grosze. Ma prawie metr wysokości i pięknie ozdabia dom. Łańcuchy pięknie odbijają światło. Mienią się w oczach.